Zadanie 14. Zmieszano 100 cm3 wodnego roztworu wodorotlenku baru o stężeniu 0,2 mola na decymetr sześcienny z 40 cm3 wodnego roztworu HCl o stężeniu 0,8 mola na decymetr sześcienny. W mieszaninie przebiegła reakcja opisana poniższym równaniem. Mamy tutaj równanie typowej reakcji zobojętniania zapisane za pomocą jonów oksoniowych oraz anionów wodorotlenkowych. Podpunkt pierwszy. Oblicz pH powstałego roztworu w temperaturze 25 stopni Celsjusza. W obliczeniach przyjmij, że objętość tego roztworu jest sumą objętości BaOH dwa razy wzięte i HCl. Wynik końcowy zaokrąglij do drugiego miejsca po przecinku. Pokażę Ci, jak rozwiązać to zadanie w 9 bardzo konkretnych krokach. Przy czym musimy sobie też ustalić, że na początku przyda nam się krok zerowy, czyli ustalenie, co jest tutaj naszymi danymi, co wiemy na samym początku tego typu równania. Wiemy, że zmieszano 100 cm3 wodnego roztworu wodorotlenku baru, znamy stężenie tego roztworu, jak i również znamy objętość 40 cm3 wodnego roztworu kwasu solnego oraz znamy stężenie molowe tego roztworu. Widzimy również, że przebiega tutaj odpowiednia reakcja zobojętniania. Wskazywałoby to równanie, że ta reakcja zachodzi 1 do 1, co nie jest do końca zgodne z prawdą. Wytłumaczę Ci teraz dlaczego. Warto jako pierwszy krok rozpisać sobie równania zachodzących reakcji dysocjacji. Czyli w pierwszym roztworze możemy powiedzieć tego wodorotlenku baru mamy tutaj dysocjację, w której 1 mol wodorotlenku baru pod wpływem wody w temperaturze 25 stopni Celsjusza dysocjuje na kation baru Ba2+ oraz 2 mole anionów wodorotlenkowych OH-. Czyli widzimy, że liczba moli, jaka tutaj nam wyjdzie tego wodorotlenku baru, nie będzie taką samą wartością jak liczba jonów OH-, które są użyte do tej reakcji zobojętniania. Bardzo ważne w tego typu przykładzie. Co do drugiej reakcji, no to tutaj raczej wielkiego zaskoczenia nie będzie. Kwas solny będzie dysocjował na H+, Cl-, oczywiście pod wpływem wody. W drugim kroku warto, żebyśmy wyliczyli, jaka jest faktyczna liczba moli naszego wodorotlenku baru w tym początkowym roztworze. Czyli po prostu znając wzór na stężenie molowe, że to jest liczba moli przez objętość roztworu, liczba moli będzie równa stężeniu molowemu tego roztworu razy objętość tego roztworu. I widzimy, od razu mamy podkreślone na niebiesko te dane. Stężenie molowe to są 0,02 mola na decymetr sześcienny, zaś objętość to jest 100 cm3. Jednak widzimy, że mamy tutaj w mianowniku decymetry sześcienne, więc możemy sobie szybko dokonać podmiany. Dzieląc 100 cm3 przez 1000, uzyskujemy wtedy wartość w decymetrach sześciennych. 100 podzielone na 1000 to jest dokładnie 0,1 decymetra sześciennego. Decymetry sześcienne nam się tu pięknie skrócą i zostanie zdecydowanie jednostka mol, natomiast wartość, jaką tutaj wyliczymy na kalkulatorze, to będzie dokładnie 0,02 mola. Na tej podstawie, wiedząc, że na każdy 1 mol wodorotlenku baru w procesie dysocjacji powstają 2 mole anionów wodorotlenkowych, jest to dla nas jednoznaczne, że skoro liczba moli wodorotlenku baru to są 0,02 mola, no to w takim razie ta liczba moli jonów OH- znajdujących się w tym roztworze to będzie 0,02 mola razy 2, czyli po prostu 0,04 mola. Niezwykle istotne do dalszych obliczeń. W kroku trzecim wyliczamy w analogiczny sposób, jaka będzie liczba moli kationów wodoru, czy też jonów oksoniowych. W tym celu wystarczy, że policzymy liczbę moli HCl, które się tutaj znajdowało w tym wprowadzanym roztworze, co jak widzisz mamy już podkreślone na czerwono, to jest dokładnie stężenie molowe, czyli 0,8 mola na decymetr sześcienny, co możemy sobie zaznaczyć wielką literą M razy i tutaj znowu musimy zastosować ten sam zabieg, czyli 40 cm3, żeby zamienić na decymetry sześcienne, dzielimy przez 1000. Uzyskujemy wtedy razy 0,04 decymetra sześciennego. Po przeliczeniu na kalkulatorze uzyskujemy tutaj wynik, że jest to dokładnie 0,032 mola. 32 tysięczne mola możemy sobie przyjąć od razu jako równe z liczbą moli kationów wodoru, które tutaj w tym roztworze kwasu solnego się znajdowały i które ulegały reakcji zobojętnienia opisanej w informacji do tego zadania. Krok czwarty jest niezwykle istotnym do zauważenia w reakcji zobojętniania, czyli musimy zauważyć ten fakt, że liczba moli naszych kationów wodoru jest zdecydowanie mniejsza niż liczba moli jonów OH- znajdujących się w roztworze wodorotlenku baru, co w konsekwencji będzie oznaczało, że mamy tutaj nadmiar anionów wodorotlenkowych. A skoro mamy ten nadmiar, to w kroku piątym spróbujmy go wyliczyć. Możemy zaznaczyć sobie to jako delta liczby moli OH-, czyli po prostu różnica, to co jest nadmiarowe, to co nie przereagowało i widzimy, że będzie to dokładnie tak jak już sobie wyliczyliśmy to, co mieliśmy, czyli 0,04 mola, odjąć to, co w tej reakcji nam przereagowało. A widzimy, że reakcja zachodzi stechiometrycznie 1 do 1, co oznacza, że przereaguje nam dokładnie taka sama liczba moli, jaką mamy tutaj kwasu solnego, czy też tych kationów wodoru, bo to dokładnie to samo w tym kontekście, czyli 32 tysięczne mola. No i po tym szybkim odejmowaniu uzyskujemy nasz wynik, czyli nadmiar jonów OH- w tym roztworze po wymieszaniu roztworu kwasu z roztworem zasady. Jest to dokładnie 0,8 mola. Mamy już w tym momencie liczbę moli jonów OH-.
Może Ci się wydawać teraz, że już możemy przejść do wyliczenia pOH, a później wyliczenia z tego pOH wartości pH. Niestety nic bardziej mylnego, ponieważ pomimo tego, że mamy już wyliczoną tą liczbę moli jonów OH-, to musimy jeszcze wyliczyć objętość tego roztworu. I to będzie szósty krok w naszym zadaniu. Ta objętość to będzie po prostu suma objętości wymieszanych roztworów, dokładnie tak jak mamy to podane w poleceniu, tak mamy przyjąć w obliczeniach. Wiemy, że roztwór wodorotlenku baru miał objętość 100 cm3, zaś roztwór kwasu solnego miał objętość 40 cm3, a zatem jak to sobie wszystko zsumujemy, to uzyskujemy objętość 140 cm3. Jednak warto tutaj dokonać zamiany centymetrów sześciennych na decymetry sześcienne, dzieląc tą wartość przez 1000, ponieważ w ten sposób od razu uzyskamy nasz wynik stężenia molowego w kolejnym kroku we właściwej jednostce. Czyli 140 podzielone przez 1000 to jest dokładnie 14 setnych decymetra sześciennego. To jest właśnie nasz siódmy krok, w którym wyliczymy faktyczne stężenie tych jonów OH-, ale w roztworze po wymieszaniu. Czyli po prostu podstawiamy wartość liczby moli, to jest dokładnie 8 tysięcznych mola, dzielimy przez objętość roztworu w decymetrach sześciennych i uzyskujemy w ten sposób po przeliczeniu na kalkulatorze wartość stężenia molowego, to jest dokładnie 0,057, czyli 57 tysięcznych mola na każdy decymetr sześcienny naszego roztworu. Jako ósmy krok wyliczymy wartość pOH. Wprawdzie jesteśmy proszeni o wyliczenie wartości pH, natomiast żeby ją uzyskać, znając tylko wartość stężenia jonów OH-, musimy najpierw wyliczyć wartość pOH. I to jest nasz krok ósmy. Wartość pOH będzie równa dokładnie ujemnemu logarytmowi z wartości stężenia jonów OH-. Czyli idąc dalej w obliczeniach to będzie ujemny logarytm z 0,057, czyli rozbijając to jeszcze dalej uzyskujemy tutaj minus w nawiasie. I teraz musimy sobie to rozbić odpowiednio na logarytm, który będzie nam odpowiadał z tablicami maturalnymi. Widzimy, że na stronie 10 kart wzorów mamy wartości od 1 setnej do jedności. Taką wartość, jaką tutaj możemy zapisać najtrafniej, to będzie 57 setnych. Widzisz teraz również, dlaczego podczas zapisywania wyniku w siódmym punkcie zapisałem dokładność do drugiego miejsca znaczącego, pomimo tego, że można by tam zapisać jeszcze trzecie miejsce znaczące, to widzisz, że nie ma to konkretnego przełożenia w dalszych obliczeniach, tylko już konkretne zastosowanie strony 10 kart wzorów i tej tablicy z logarytmami. I teraz bardzo ważna rzecz matematycznie, ponieważ jeżeli mamy ten logarytm z 0,57, to musimy zauważyć, że musimy tutaj dodać logarytm z tej wartości, która po przemnożeniu z 0,57 da nam 57 tysięcznych. A widzimy, że 0,57 razy 1 dziesiąta to jest 57 tysięcznych. Czyli w takim razie tutaj będzie logarytm z 10 do potęgi minus pierwszej, bo to jest inny sposób zapisu 1 dziesiątej. Przeliczając dalej, wyczytujemy sobie wartość tego logarytmu. Tutaj na początku jeszcze dam minus w nawiasie minus logarytm z 0,57 to jest dokładnie, patrząc na tablicę, 244 tysięczne. No i logarytm z 10 do minus pierwszej to jest dokładnie minus 1. I jak już sobie zsumujemy te wartości, to wychodzi nam, że wartość naszego pOH jest równa dokładnie 1,244. Wszystko, co mieliśmy w nawiasie, było ujemne, za nawiasem był jeszcze jeden minus, a jak dobrze wiemy, dwa minusy dają jeden plus. I ostatni krok, który daje nam pełne 2 punkty za to zadanie, oczywiście z wykonaniem pełnym wszystkich poprzednich kroków, to jest obliczenie wartości pH tego roztworu. Co ważne, roztwór ten powstał w temperaturze 25 stopni Celsjusza i to właśnie w tej temperaturze możemy powiedzieć, że wartość pH plus wartość pOH jest równa 14. Na tej podstawie możemy stwierdzić, że pH to jest po prostu 14 odjąć wartość wyliczonego pOH, czyli będzie to dokładnie równe 14 odjąć 1,244, więc odejmując od siebie te dwie liczby uzyskujemy wartość 12,756. Zanim jeszcze przejdziemy dalej, warto zerknąć na treść zadania. Mamy zapisane, żeby wynik końcowy zaokrąglić do drugiego miejsca po przecinku. Zostawiając wynik w ten sposób, nie zdajemy testu na spostrzegawczość, dlatego też podajmy prawidłowe zaokrąglenie, a będzie to dokładnie 12,76. I to jest nasz wynik do podpunktu pierwszego w zadaniu 14. Że skoro liczba moli wodorotlenku 20 minut, szaleństwo.